Cześć. Przy okazji niedawnego testu Integry Intela U H D siedemset pięćdziesiąt w nowej jedenastej generacji z i pięć na pokładzie. Tytuł filmu Komputer na przeczekanie, oczywiście sobie go znajdziecie gdzieś tam w playliście. Pisaliście również, żeby przetestować, żeby też było uczciwie, ofertę A M D. Tutaj mowa oczywiście o Ryzenie Pro pięć z cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt G ze zintegrowaną grafiką Radeon Vega. I właśnie dzięki Komputronikowi trafił do mnie gotowy zestaw. Komputer rozebrany, ale on jest oczywiście w całości. Słuchajcie, Komputronik Sensilo R pięćset czterdzieści A jeden. Wersja bez systemu operacyjnego kosztuje dokładnie dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy nagrania. Linki oczywiście do tego gotowego komputera, którego tak po prostu z półki możecie kupić, znajdziecie w opisie. Natomiast ja nie skupiam się na robieniu recenzji komputera, a na tym, co jest w środku i to dokładnie tutaj, czyli na procesorze i jego zintegrowanym układzie graficznym. O samym procesorze ogólnie za dużo informacji nie ma, nie ma również osobnych testów z prostej przyczyny. Ryzen pięć Pro cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt G to jest procesor, który jest przeznaczony tylko i wyłącznie w zasadzie do sprzedaży właśnie w całych gotowych zestawach komputerowych. Stąd nie kupicie go osobno, nie złożycie podobnego zestawu, jeżeli chcecie, no to tylko właśnie takie gotowe rozwiązanie. Ale dwa zdania na temat jednostki. Jest to układ sześciordzeniowy, dwunastowątkowy, maksymalne taktowanie to cztery przecinek dwa gigaherca, oczywiście przy odpowiednim chłodzeniu. Jeżeli chodzi o grafikę, to tutaj mamy Vega siódemkę. Karta graficzna, czy w ogóle cały procesor wykonany jest teoretycznie w siedmiu nanometrach. Jeżeli chodzi o obsługę pamięci, to tutaj mamy do trzech tysięcy dwustu megaherców i takie kości już właśnie w tym Sensilo są zastosowane. I to są dwie kości, więc działają one również w trybie dwukanałowym. Pod tym względem ta zintegrowana grafika nie powinna bie-, być więc w żadnym stopniu, e, ograniczana. Jeżeli chodzi o testy, robimy testy podobnie jak w przypadku Intela, czyli popularne gry, dużo gier e-sportowych, będzie Apex, będzie Fortnite, będzie Counter-Strike Global Offensive i sprawdzimy sobie, jakie ustawienia możemy wprowadzić, żeby gra była płynna i jaką maksymalnie rozdzielczość. Oczywiście dążymy do Full H D, natomiast jeżeli okaże się, że trzeba zejść z tą rozdzielczością, no to zobaczycie i potem sumarycznie ocenimy sobie już wspólnie wydajność i czy jest lepiej niż w przypadku takiej alternatywnej właśnie platformy na i pięć jedenaście sześćset K z U H D siedemset pięćdziesiąt od Intela. Lecimy sobie jako pierwszą grę Forza Horizon cztery.
F P S-y wyświetlają Wam się w prawym górnym narożniku. To są F P S-y tutaj, które pokazuje program z wbudowanego pomiaru. Podobnie zresztą będzie w C S-ie. I jak widzicie, pierwsza sprawa, czyli detale. Detali jest tutaj więcej niż w przypadku Intela. Tam praktycznie dość dobrze był widoczny sam pojazd, sam samochód, ale otoczenie było już mocno pościnane, a tutaj mamy ponad trzydzieści F P S-ów i detale otoczenia wcale nie wyglądają najgorzej. Nawet jakieś małe efekty w postaci gdzieś tam spadających liści czy źdźbeł trawy. Nie jest to oczywiście opór efektów cząsteczkowych, ale wygląda to już zdecydowanie lepiej. Tutaj nawet na polu widać jakieś, w sumie nie wiem co to ma być, czy zboże, czy, czy co. No i zobaczmy na szczegóły. Ustawienia, obraz. Pierwsza rzecz to jest rozdzielczość Full H D. Nie trzeba było tutaj e, schodzić poniżej tej rozdzielczości. Oczywiście synchronizacja pionowa jest wyłączona. E, a jak chodzi o szczegóły detali, to zobaczcie, że mamy tutaj detale średnie, wysokie i przede wszystkim średnie, więc jest naprawdę nieźle. M S A dwa razy, F X A wyłączone, więc jest naprawdę nieźle już. Jak na zintegrowany układ graficzny, to moim zdaniem wygląda to rewelacyjnie. I można by tutaj troszeczkę zejść z detali, uzyskując jeszcze wyższą płynność, natomiast około czterdziestu klatek na sekundę, nawet momentami więcej, to jest już wystarczające, żeby tak ze spokojem sobie Forza Horizon cztery pograć. Moim zdaniem tutaj Vega od A M D na piątkę. No, super nie idzie ściąć. Kolejna gra, jaką miałem przetestować, to Gears pięć i tu od razu wita nas komunikat, że komputer jest za słaby, karta graficzna nie spełnia wymagań, ale zobaczymy, czy da się cokolwiek tutaj zrobić. Mimo komunikatu o niespełnianiu wymagań, grę, jak widać, idzie uruchomić. To jest element kampanii. Rzućmy okiem na ustawienia. Przechodzimy sobie od razu do ustawienia grafiki. To jest ustawienia zalecane. Nic tutaj na razie nie robiłem. Pełny ekran. Rozdzielczość tysiąc sześćset na dziewięćset, więc nie jest tutaj to pełna rozdzielczość, nie jest to nawet Full H D. Jeżeli chodzi o detale grafiki, to one są w zdecydowanej większości na detale niskie. Spróbujemy sobie tutaj ustawić, mimo tego ograniczenia tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Ok, i zobaczymy, oczywiście zapisujemy ustawienia, czy pójdzie grać. F P S troszeczkę spadł, a na razie się nic nie dzieje. No zobaczymy, co tu dalej będzie. Teraz powinniśmy troszeczkę sobie postrzelać, gdzieś tam bardziej na otwartej przestrzeni. I tak też jest.
A, tutaj nie mam amunicji, ale powinniśmy, o właśnie, zaraz się doładować. No dobra, pięćdziesiąt kilka klatek na sekundę. Uuu. Oj, zaraz mnie... Już nie pamiętam, jak się w to grało. Zaraz mnie powinni podnieść. Ale pięćdziesiąt kilka klatek, gdzie mieliśmy komunikat, że gra jest nie totalnie możliwa do uruchomienia, to jest całkiem nieźle. No da się grać. Moim zdaniem gra się da i to całkiem nieźle. Więc mimo tego ostrzeżenia, jak najbardziej gra jest w pełni grywalna. I lecimy sobie z Counter-Strike'iem, pewnie wielu z Was czekało. Tutaj jeżeli chodzi o ustawienia, to one są prawie że identyczne, mimo że to nie było zamierzone, jak w przypadku testu Intela, mianowicie rozdzielczość Full H D, natomiast jak chodzi o całą resztę detali, to prawilnie ustawiona na niskie. Dobra, bo się odrodziliśmy. F P S-y na dole wyświetlane przez samą grę i one oscylują. Słuchajcie, oscylują dość mocno, bo w granicach od osiemdziesięciu kilku do nawet ponad stu. Czy tam się pokaże jakiś terrorysta, czy nie? Chyba już nie. A tego skąd ściągnął? Jakiś kamper, że gościu sobie wchodzi i nagle jest ściągany. No, ciężko to nazwać jakąś grubszą akcją, ale ktoś tam postrzelał. Jak widzicie, żadnych większych spadków tutaj nie ma. Jakbym tylko umiał w to grać, to podejrzewam, że miałbym troszeczkę lepszy wynik jednak. No i lecimy sobie z bardzo popularną, darmową grą typu Battle Royale, czyli e, Fortnite. E, może sobie najpierw wyskoczymy z tego śmiesznego autobusu, a teraz w międzyczasie szybko zobaczymy na ustawienia. To jest, moi drodzy, o, zrobimy sobie tak, pełny ekran Full H D i widzimy ilość generowanych klatek. Gdzieś tu sobie możemy spaść.
Niech on sobie leci, ale czemu nie chce mi tutaj... A, zastosuj. O, teraz będzie, tak. I Full H D. O, i o to chodziło. Dobra, reszta na średnią. I teraz mamy takie ustawienia, jak prawilnie być powinny. Jakieś takie małe przycięcia. No, jest już jakaś broń. Jakieś nawet apteczki są. Zrobimy sobie na trójeczkę. Wydaje mi się, że lepsza to broń będzie. I mamy ponad sześćdziesiąt klatek. Dobra, może zobaczmy jeszcze raz na te ustawienia. Full H D. Wszystko na średnie. I mamy ponad sześćdziesiąt F P S ów, czyli jest nieźle. Już nawet ostatnio przy Intelu, tam generalnie rzecz biorąc Fortnite działał całkiem nieźle. O, ktoś strzela. Oczywiście w tego typu teście nie może zabraknąć Eurotrucka. Jeżeli chodzi o Eurotrucka, to szybki rzut okiem na ustawienia. To są ustawienia na razie predefiniowane jako średnia rozdzielczość Full H D. Synchronizację pionową sobie oczywiście wyłączymy. OK, i wracamy do rozgrywki. No i zobaczymy, jeszcze mamy deszcz dodatkowo. No ale tu ze spokojem mamy, no idealnie z tymi ustawieniami trafiliśmy, bo mamy około sześćdziesięciu klatek na sekundę. Czyli naprawdę nie jest źle. Ja myślę, że można by się nawet pokusić, spróbować włączyć ustawienia wysokie, ale nie zmieniając rozdzielczości, czyli wciąż zostajemy z Full H D. No zobaczmy teraz.
No, tu już nam ten F P S spadł i to dość mocno, bo to jest trzydzieści tylko kilka klatek na sekundę i podejrzewam, że w mieście on może troszeczkę niżej nam schodzić. E, więc przy tych ustawieniach średnich jak najbardziej gra jest w pełni grywalna, mamy sześćdziesiąt F P S-ów, przy ustawieniach wysokich w Euro Trucku w rozdzielczości Full H D na zintegrowanej Vedze od A M D trzydzieści, około trzydzieści kilka klatek, więc, e, absolutnie nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Biorąc pod uwagę, że mamy deszcz, który się powoli nam zaczyna kończyć, gdzieś tam szyba mokra. No nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Możemy jeszcze sobie tak chwilę pojechać. Ruch całkiem spory. Dałoby się grać. Na pewno bez problemu, nawet na dłuższą metę dałoby się w Euro Trucka pograć. I ostatnia gra, która tak naprawdę powie nam wszystko, jak chodzi o zintegrowaną grafikę od A M D. E, rozdzielczość Full H D, nie muszę schodzić na razie niżej, pełny ekran, V-Sync wyłączony. Natomiast wszystkie ustawienia na praktycznie najniższe jak się dało. Tu możemy dać jeszcze niskie i zobaczymy, mm, jak to wygląda. O, bardzo szybko nas, e, puścił, więc coś czuję, że to będzie bardzo szybka gra. Tym bardziej jak żadnej broni jeszcze nie znajdziemy. No, idzie grać, chociaż szału nie robi. A spróbujemy włączyć jeszcze jedną grę i trochę może dłużej przetrwać. Zobaczymy, co tu jeszcze da się z tymi ustawieniami zrobić. Na pewno dałoby się z rozdzielczością gdzieś tam zjechać, ale to nie w trakcie wczytywania gry, z czego chciałbym uniknąć. Zobaczymy, jak sobie V-Synca swoją drogą włączymy. Muszę tylko postać wybrać. I włączymy sobie V-Synca. Zobaczymy, czy on nam pomoże tutaj coś, jak chodzi o płynność rozgrywki. Czy będzie grało nam się lepiej.
Bez takiego szarpania. O, tutaj na razie ten F P S dość mocno skacze. No i mamy go uf, gdzieś tam ledwo na tej granicy trzydziestu klatek. Albo polecimy sobie może nawet gdzieś tutaj. No, powinniśmy schodzić, więc ten F P S powinien nam też troszeczkę rosnąć. No to co, słuchajcie, w zasadzie wszystkie gry przerobiliśmy i czas podsumować, no bo chodzi tutaj oczywiście o to, czy zintegrowana grafika A M D z Ryzenem pięć Pro cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt G jest lepsza od Integry U H D siedemset pięćdziesiąt Intela. No i muszę przyznać, że jest. Ta różnica w niektórych grach jest dość znacznie odczuwalna i albo odczuwamy to płynnością, jak na przykład w Apexie, który jest zdecydowanie bardziej grywalny i to na rozdzielczości Full H D, niż w przypadku na przykład U H D siedemset pięćdziesiąt Intela. W przypadku Forza Horizon można było sobie pozwolić na wyższe detale, jednak w każdej grze powyżej Full H D nie podskoczymy, a detale, na jakie możemy liczyć, to co najwyżej średnie, jeżeli ten F P S ma przynajmniej w okolicach trzydziestu gdzieś tam się, e, zamykać. Były oczywiście gry takie jak Counter-Strike czy jak chociażby Euro Truck Simulator, które wypadają znacznie lepiej, bo w przypadku takiego chociażby właśnie Euro Trucka można było sobie pozwolić na średnie detale w rozdzielczości Full H D i mieliśmy ponad sześćdziesiąt klatek na sekundę. Jeżeli chodzi o możliwości rozbudowy tego komputera, to w porównaniu do tej pozycji, którą ja Wam przedstawiałem w filmie Komputer na przeczekanie, tutaj możemy również zainstalować sobie bez problemu dodatkową, potem dedykowaną kartę graficzną.
Zasilacz o mocy pięciuset pięćdziesięciu watów, jaki w Sensilo R pięćset czterdzieści jest, w zupełności wystarczy, żeby nawet na przykład jakiegoś G T X szesnaście sześćdziesiąt, czy to w wersji Super czy T I tutaj wsadzić. E, więc sam komputer jak najbardziej również ma potencjał do rozbudowy, a na dzień dobry zaoferuje nam nieco, e, tutaj wyższą wydajność tą stokową, ale ma on też swoje ograniczenia, bo mamy tutaj na przykład budżetową, nie da się ukryć, płytę główną, e, która co prawda ma jeszcze dwa dedykowane sloty do karty graficznej, e, natomiast tutaj mamy A pięćset dwadzieścia chipset, no i on nam niestety dość skutecznie niektóre opcje rozbudowy uniemożliwia. E, moi drodzy, jeżeli chodzi o podsumowanie, który z układów wybrać, moim zdaniem bardzo dużo zależy od tego, czy i w jakim stopniu planujecie przyszłą rozbudowę. Jeżeli nie chcecie rozbudowywać zestawu na mocną maszynę do grania, to moim zdaniem tutaj będzie lepszym wyborem procesor A M D, bo on na zintegrowanej karcie graficznej zapewni Wam lepszą wydajność. Natomiast jeżeli planujecie dozbierać, kupić jakąś mocniejszą kartę graficzną, to z kolei lepszą opcją będzie Intel. Na dzień dobry zaoferuje nieco niższą wydajność tej zintegrowanej karty graficznej, natomiast pograć też się da, ale w przyszłości praktycznie nie będziemy ograniczani, a tam mówiliśmy o i pięć jedenaście sześćset K, czyli jeszcze dodatkowo procesorze z możliwością podkręcenia. Ode mnie na tyle. Chcieliście, no to macie. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej!